Po premierze drugiej części Uncharted wielu graczy przecierało oczy ze zdumienia. Gra była nie tylko o wiele lepsza od części pierwszej, ale jakość, jaką wprowadziła w temacie tworzenia gier, do dziś dla wielu studiów deweloperskich pozostaje niezdobytym szczytem umiejętności. Gra miała wszystko: niesamowitą grafikę, niezapomnianych bohaterów oraz co najważniejsze niosła ze sobą masę świetnej zabawy. Wszystko to powodowało, iż oczekiwania wobec trzeciej części Uncharted sięgały zenitu. Padało w zasadzie tylko jedno pytanie: co muszą zrobić twórcy ze studia Naughty Dog, aby przebić swoje wcześniejsze dzieło? Odpowiedź jest w sumie prosta: stworzyć grę jeszcze lepszą. Historia w Uncharted trzy u swego podłoża przypomina tę z poprzednich części. Awanturnik, poszukiwacz skarbów Nathan Drake wraz ze swym mentorem Victorem Sullivanem ponownie wyruszają na poszukiwania cennego zaginionego skarbu. Tym razem podążają śladami słynnego podróżnika Sir Francisa Drake'a. Pewien tajemniczy mechanizm jest wskazówką do rozwikłania zagadki jednej z jego wypraw. Naturalnie w każdej porządnej historii nie może zabraknąć czarnego charakteru.
Witaj, Wiktorze.
Kate.
Widzę, że zamieszkałeś w rynsztoku ze swoim podopiecznym.
Prócz bohaterów do wyścigu o skarb staje także Catherine Marlowe.
Masz bardzo dziwne upodobania jak na swój wiek.
Jak się okazuje, wszystkich ich łączy nie tylko chęć zdobycia głównej nagrody, ale także wspólna, dość skomplikowana przeszłość.
Oj, uważaj, bo się rozpuścisz.
W grze ponownie zobaczymy Elenę
Cześć, Sally.
oraz Chloe. Nowymi postaciami, które poznamy, to Charlie Cutter
Mocny tylko w gębie, cwaniak. Oczywiście.
oraz prawa ręka Catherine, Talbot.
Srebro?
Pomimo iż cel podróży bohaterów jest jasno określony, opowieść ma dla Drake'a także wymiar bardzo osobisty.
Z miejsca, gdzie Francis Drake wylądowałby w szesnastym wieku.
Nieraz doświadczymy łapiących za serce dialogów, a to, w jaki sposób ukazane są relacje pomiędzy poszczególnymi postaciami, to pokaz niesamowitych umiejętności całej ekipy produkcyjnej. Począwszy od scenarzystów, poprzez animatorów, na aktorach oddających swe emocje postaciom skończywszy.
Dwadzieścia lat chroniłem twoją dupę. Nie mam zamiaru rezygnować. Jak widzisz. Chcę tylko wiedzieć, że to, co robimy, ma jakiś sens.
Mało jest gier tak dobrze wykonanych w tym aspekcie. Fani na pewno docenią to w szczególności. Historia jest oczywiście bardzo mocną stroną całej produkcji, tak więc jej dalsze opisywanie nie ma sensu. Lepiej jest po prostu zgłębić ją samemu.
O Cholera! To Drake!
Uncharted trzy jest przygodową grą akcji. Warto już od razu zaznaczyć, iż niemalże od początku gry czuć, iż mamy tutaj do czynienia z niecodzienną produkcją. Już od pierwszej części mechanika gry była jej mocną stroną, jednak to wraz z kolejnymi odsłonami ulegała ona znaczącemu usprawnieniu. W trzeciej części jest jednak trochę inaczej. Głównym motorem rozgrywki jest scenariusz i to on nadaje tempa zabawie. Kolejne momenty akcji, czy też mniej stresujące etapy, gdzie zwiedzamy jakieś zapomniane tereny, wynikają ściśle z wydarzeń w grze. Powoduje to sytuację, iż pierwsze poważne starcie ogniowe występuje po dłuższej chwili od rozpoczęcia zabawy. O ile dla jednych wydawać się to może mankamentem, patrząc się z perspektywy opowieści oraz spójności przekazu, takie podejście sprawdza się świetnie. Tempo gry jest bardzo dobrze wyważone, dynamiczny początek, moment oddechu, a potem jest już tylko lepiej, szybciej i mocniej. W pewnym momencie nawet nie myślimy o tym, co jest za nami, nie ma po prostu na to czasu. W grze mamy do czynienia z trzema podstawowymi elementami. Walka przy użyciu broni palnej z wykorzystaniem systemu osłon, potyczki na pięści, które zostały znacznie usprawnione względem poprzedniej części, przez co nabrały iście filmowej widowiskowości. Ostatnią czynnością w grze jest rozwiązywanie zagadek logicznych. Duża część z nich jest sprytnie pomyślana i nie są one na tyle trudne, aby zatrzymać nas przy sobie na dłużej. Trzeba jednak przyznać, iż zmuszają one nasze szare komórki do wysiłku, co można zaliczyć tylko i wyłącznie na plus. Podobnie jak i poprzednio, możemy także odnajdywać ukryte skarby. A wszystko to w trakcie luźnych rozmów pomiędzy głównymi bohaterami, które prowadzą pomiędzy sobą nawet przy najprostszych czynnościach.
Stary, weź się spręż wreszcie, czas leci. Ja... Super, dzięki za pomoc.
Nie trzeba wyjaśniać, iż świetnie buduje to atmosferę w grze. Uncharted trzy bardzo sprawnie miesza ze sobą wszystkie elementy rozgrywki, co sprawia, iż ciężko tutaj popaść w rutynę w trakcie zabawy. Sytuacja często ulega szybkiej zmianie, a całość komplementują liczne, bardzo dynamiczne i widowiskowe sekwencje. Niektóre z nich jeszcze na długo po skończeniu gry na pewno pozostaną w pamięci graczy. Ukończenie trybu scenariusza to około osiem do dziesięciu godzin.
Wielka fala!
Tryb multi został w zasadniczy sposób usprawniony względem poprzedniej części. Gra wykorzystuje system przepustki sieciowej, czyli jednorazowego kodu umożliwiającego nam grę online. Pierwsze zmiany dotyczą tworzenia własnej postaci. Mamy do wyboru praktycznie całą obsadę ze wszystkich części gry oraz jako nowość całkiem pokaźną garderobę, w którą możemy przyodziać naszą własną, oryginalnie stworzoną postać. Każdy model broni wchodzi w nasze posiadanie wraz ze zdobyciem odpowiedniego poziomu. Nowością jest możliwość dokupienia za walutę dodatkowych elementów i właściwości do danego modelu, takich jak zwiększony magazynek lub szybsze przeładowywanie. Najlepsze jednak modele broni oraz niektóre ciuchy uzyskujemy poprzez zbieranie skarbów podczas właściwej gry. Mogą one pojawiać się po pokonanych wrogach lub co jakiś czas w specjalnych skrzyniach. Skarbów jest bardzo dużo, a to, że nie pojawiają się one na mapie zbyt często, oznacza, iż trzeba uzbroić się w cierpliwość w trakcie kompletowania arsenału oraz naszej garderoby.
Podczas gry za likwidowanie wrogów lub inne poboczne czynności otrzymujemy medale. Służą one nie tylko jako swoista nagroda, ale także po uzbieraniu odpowiedniej ilości umożliwiają nam skorzystanie z medalowego kopa. Może być to na przykład chwilowe przyspieszenie lub uzyskanie od ręki jakiejś mocniejszej broni. Po osiągnięciu odpowiedniego poziomu możemy także zakupić na czas trwania kolejnej rundy jednego z paru dostępnych ułatwień dodatkowych. Jako swoista pomoc dla aktualnie przegrywającej drużyny stworzono system dający jakieś chwilowe ułatwienie. Nie jest jednak ono nigdy na tyle duże, aby jakoś diametralnie przechylić szanse na stronę przegrywającego. Całość ustawień naszego profilu zamyka wybór stosowanej w grze prowokacji oraz emblematu, który po wygranej widnieje na murach podczas gry. W grze dostępnych jest jedenaście zróżnicowanych map. Teren, na którym toczy się walka, jest wielopoziomowy, tak więc aby zdobyć dobry wynik, trzeba być niemalże nieustannie w ruchu oraz mieć oczy dookoła głowy. Zabawa dzieli się na sześć trybów versus oraz trzy tryby współpracy. Tryby versus to typowy deathmatch, grę, w której drużyny walczą o skarb, który następnie muszą umieścić we własnej skrzyni, lub tryb, w którym zadania ulegają ciągłej zmianie, co wprowadza element losowy do całej rozgrywki. Kooperacja to powszechny już dziś tryb hordy, czyli przetrwania kolejnych nacierających fal przeciwników. Arena łowcy to tryb, w którym gracze podzieleni są na dwie drużyny. Łowcy walczą o przejęcie skarbów, a ich przeciwnicy wspomagani kontrolowanymi przez komputer botami starają się nie dopuścić do kradzieży. Jednak to pięcioczęściowy tryb przygody jest tutaj zdecydowanie najciekawszy.
Co to ma niby być, cholerny zjazd rodzinny?
Tutaj gra w dużej mierze przypomina tryb scenariusza, gdzie trójka bohaterów w pogoni za skarbem zmaga się z czarnymi charakterami z poprzednich odsłon gry.
Zależy mi na tym złomie?
Współpraca graczy nie ogranicza się tylko do wspólnego eliminowania wrogów, ale także w kluczowych momentach stawia na ścisłą kooperację w pokonywaniu kolejnych przeszkód. Zdecydowanie jest to najlepszy z trybów współpracy. Nowością jest także możliwość grania w każdym z trybów multi na dzielonym ekranie. Ponownie można nagrywać, edytować oraz eksportować filmy z rozgrywki online. Całość została usprawniona i jak widać gracze czynnie korzystają z tej możliwości, umieszczając swoje wyczyny w swoistym kinie, które działa przy pomocy serwisu YouTube. Po ukazaniu się drugiej części Uncharted wszyscy gracze zgodnie stwierdzili, iż jest to niewątpliwie jedna z najlepiej jak do tej pory wyglądających gier na PlayStation trzy. Zrozumiałe jest to, iż tak dużego skoku jakościowego, jaki miał miejsce pomiędzy pierwszą a drugą częścią, w trójce nie będzie. Jednak naprawdę nie da się tutaj powiedzieć złego słowa o tym, co widać na ekranie. Na uwagę zasługuje fakt, iż w sesjach motion capture udział brali aktorzy oryginalnie podkładający głosy bohaterom. Tak więc jakość animacji oraz co najważniejsze realizm interakcji pomiędzy poszczególnymi postaciami jest tutaj bezprecedensowy.
Daj spokój, chcesz robić scenę?
E, przepraszam, gdzie jest nasz samochód?
Stoi tam.
Gra nadal miejscami wręcz olśniewa, nie tylko techniczną stroną, ale także ogromnym przywiązaniem do detali oraz ogólnego designu świata. Mało jest gier, które posiadają tak dobrą oprawę wizualną.
Kurde,
Świetny angielski, jak i polski dubbing, gdzie w rolę Drake'a ponownie wciela się Jarosław Boberek,
Nie obrażasz mnie. Jesteś piratem.
Zdradziłeś mnie.
a postać Catherine Marlowe odgrywana jest przez Krystynę Jandę.
Zupełnie jakby los tak chciał.
Bardzo dobry dubbing w połączeniu z niesamowitą muzyką sprawia, iż całość prezentuje się o wiele lepiej niż niejeden film z Hollywood. Gra w dużej mierze nie posiada jakichś wielce rażących błędów. Podstawą dobrej zabawy jest wyczucie sterowania.
Leci granat!
Broń w trybie multi może sprawiać czasem wrażenie nieco słabej. Może także irytować fakt, iż często w ferworze walki podniesiemy nie ten przedmiot co trzeba lub zamiast zrobić uskok, przykleimy się do ściany. Wynika to z takiego, a nie innego przypisania czynności bohatera do guzików na padzie. Gdy zaczynamy zabawę w trybach versus, jeśli nie posiadamy odpowiednio wysokiego poziomu, a co za tym idzie dostępu do lepszej broni i umiejętności pobocznych, musimy liczyć się z tym, iż bardziej zaawansowani gracze są na starcie silniejsi od nas. Można jednak nabić sobie doświadczenia w trybach kooperacji, jeśli potyczki versus okażą się na początku zbyt stresujące. Scenariusz w grze, o ile bardzo dobrze przemyślany, w pewnych miejscach stosuje pewne skróty, aby zminimalizować przestój w akcji lub aby przemieścić sprawnie bohaterów do innej lokacji. Zabieg ten jest, jak wiadomo, stosowany nie tylko w grach, tak więc czepianie się pewnych uproszczeń mających na celu ogólne usprawnienie zabawy nie jest właściwym tokiem rozumowania. Uncharted trzy Oszustwo Drake'a jest niewątpliwie kolejną bardzo dobrą częścią serii. Jest jedną z najlepszych gier w bibliotece PlayStation trzy, a zarazem jedną z najlepszych wydanych gier w dwa tysiące jedenastym roku. W czasach, gdzie dla wielu wydawców wydawanie co roku kolejnej części swej flagowej serii jest sprawą priorytetową, dobrze jest widzieć grę, która nie nosi cech wydanej na siłę lub wydanej tylko wyłącznie po to, aby zamknąć rok fiskalny na jeszcze wyższym poziomie niż poprzedni. Widać tutaj nie tylko ogromne umiejętności programistów, ale przede wszystkim wielką pasję ludzi tworzących tę grę. Uncharted trzy Oszustwo Drake'a to bez dwóch zdań pozycja obowiązkowa dla wszystkich fanów nie tylko serii, ale także miłośników tego typu gier. Powód, aby przemyśleć zakup PlayStation trzy, jeśli go jeszcze nie posiadacie, oraz dowód na to, że wszystko, nawet grę, która wydawałoby się jest nie do pobicia, da się zrobić jeszcze lepiej.
Pięknie. No to w drogę.